Paweł, no i co, twój debiut w Cracovii stał się faktem. Wystąpiłeś to do tego w wyjściowym składzie Pasów.
No tak, bardzo się cieszę z tego powodu. Dziękuję trenerowi za zaufanie. Dał mi wyjść od pierwszej minuty. Myślę, że zdałem egzamin i będę przygotowywał się do następnego meczu.
Był stres spowodowany faktem, że będziesz grał w podstawowym składzie, czy jednak jakby szybko zapomniałeś o tych faktach, skupiłeś się tylko i wyłącznie na meczu?
Może w podstawowym składzie nie, ale zawsze przed meczem i o punkty, o jakąś stawkę jest wiadomo stres. Radziłem sobie jak mogłem z tym, no i myślę, że nie wypadł najgorzej.
No właśnie, jak oceniasz swój występ, swój debiut?
A to pytanie chyba do osób trzecich powinno.
Ale jak czujesz? Jesteś zadowolony z niego, czy jednak spodziewałeś się więcej po sobie? Mogłeś coś zrobić coś więcej?
Myślę, że było ok. Jak na moje możliwości było ok.
Też cieszy fakt, że wracacie do Krakowa z kompletem punktów.
No oczywiście na pewno będzie wesoło w autobusie, w dobrym tego słowa znaczeniu. No i cieszymy się bardzo z tych trzech punktów.
No, jako obrońca to też pewnie cieszysz się z faktu, że zachowaliście pierwszy raz w tym sezonie czyste konto, prawda?
No tak, to też cieszy w defensywie. Staraliśmy się jak mogliśmy. Dużo pomógł Krzysiek Pilarz, wiadomo, interwencja chyba kolejki była. Także cieszymy się bardzo.
Przed wami mecz z Legią Warszawa. Wiadomo, jeszcze ponad tydzień do tego spotkania, ale spodziewasz się tego, że trener obdarzy cię większym zaufaniem, będziesz znowu występował w wyjściowym składzie?
Spodziewam się tego, że damy sobie wszystko i wywalczymy 3 punkty u siebie.
Okej, dzięki wielkie.